Hejka wszystkim, witamy Was w kolejnym filmie na moim kanale. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj mamy film, jest znowu Ola. I dzisiaj myjemy glamurkę. Trzeba ją w końcu odgruzować po zimie, bo princesa już zaliczyła w tym roku swoją pierwszą kąpiel jakiś miesiąc temu, więc teraz glamurka, także lecimy. Jesteśmy właśnie po treningu i jest to ten sam dzień jakby co nagrywałam do poprzedniego vloga, także ona jest po prostu mokra jeszcze, ale już trochę wyschła, także możemy lecieć myć. Najpierw oczywiście przyzwyczajamy do wody. Luzik. Wiem, będzie mokre, trudno. Dałam trochę cieplejszą wodę. Lecimy. Trzymaj do ręki jednej. Tylko będziesz ty była. Teraz ja. No kurde. Okej. Musztarda. Dobra, lecimy.
Dobra, spłukujemy. Tylko tak wiesz, Ola, precyzyjnie, powoli. I możesz do góry trochę, tylko odsuń się, żeby nie ten. No, woda ci będzie tryskała, co ty myślałaś? Tu po łopatkach, Ola. Tu, u góry. Tu, tu są łopatki. O.
I to ja powinnam iść z tej strony, bo bym miała więcej miejsca. O ty chamie. Fajnie się jeździła, Gosia. Cicho nie mówcie, że ja coś mówię. Ja nic nie robię. Ja cię nagrywam. Patrz. Tu, tu, tu. Obie zostałyśmy oblane. Perfekcyjne zbliżenia. One, two.
Ale widzisz, jaka gorąca woda z Niemiec?
Dupeczka.
W Radzionkowie chyba gorsza leciała.
Co?
Jak myłyśmy ją w Radzionkowie wtedy, ona no nie nagrywaj tak.
No. No bo ja nie słyszę cię.
To gorsza woda z Niemiec.
Ano? Na ciebie, że ją lejesz wodą. A czemu na mnie? Ha? Ona mnie osądza. Ja się z tobą przyjaźnię. O, ty chamie, Ona do muzyczki wajbuje tak.
Ale brudno.
Co?
Ona jest niezadowolona.
No.
Też bym była niezadowolona. Jeszcze grzyby trzeba. I tak wyciszę głos. Będzie muzyka.
Ty chamie.
Tutaj się chyba naoczyłam. No joj. O, patrz, siewa, siewa, nagraj jak siewa. Śmiesznie. Widzisz, jaki wychillowany konik? O, tak. Okej, ale patrz, fryza.
Wow.
Ale Nie, dobra, tam górę nie będzie.
Jeszcze emo trzeba zrobić.
Dobra, teraz idę po wodę i musisz nagrać, jak spróbuję.
Okej. Gdzie była? No nie, bo ja dostałam chlapana. To jest bardzo poważne. To jest bardzo poważne, kochani. Z tego się nie trzeba śmiać, to jest bardzo poważne. Więc nie ma powodu do śmiania. Ja się z tego nie śmieję w ogóle. To jest normalne. To jest normalny Paweł. Nie trzeba się z tego śmiać, to jest
Teraz ją spłuczesz.
Dobra, nie?
Co?
Co?
Nie chciałem
Dobra, dawaj tą wodę.
No czekaj, no muszę ją wypłukać, żeby...
Ale to wszystko się... Tylko mnie nie ochlap też. Bo już dostałam w oczy przez ciebie.
Ale to, Boże, to jaka princesa Glamura?
Co?
Ja powiedziałam princesa.
Aha. Jest za dużo przepraszam. Też są. Kurde. Fizyczne również.
Dobra, już koniec.
Biedny telefon. Dobra.
No.
Ur, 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 ur.
Co pani Glamuro? Rozcza, ruszcze. Ej, dobra, rozczesz grzywkę jej. To nie chcesz?
Co?
To czekaj. O, patrzcie, jaki estet. Piękny.
No, w końcu można byłoby jej to teraz przyciąć. Ale no, cóż. No Ruda, przestań! To musi być ładnie. Dobra, nie mamy ściągaczki, więc improwizujemy Magic Brushem.
Magic Brushem.
W zasadzie podróbą.
Magic Brush, proszę współpraca z nią. Ona musi być współpraca.
Mocno, Ola, mocno, żeby ta woda wyszła. I całego konia, całego konia.
Tak. Nie umiem tak robić tak.
No i teraz dupa.
Dupa. I zaraz ta szczotka będzie.
No teraz patrz. Kurde, u niej nie jest tak satysfakcjonująco. Satisfaction. No i tutaj tam, tutaj. Może tylko nie grzywa. No dobra. Dobra, myślę, że coś śliczności. Że ci pyszczek może trzeba byłoby wyczyścić, co? No. Dobra, jeszcze psikamy odżyweczką. I ogonek też. Dobra, fresh dziewczynka idzie na traweczka. Patrzcie, jaka piękna fresh. Dobra, Rudzik się trawinkuje, Ola ją trzyma i niech sobie na razie poje. Tylko Ola nigdy tak nie kucaj przy koniu, bo jak się spłoszy, to ci...
Dobra.
No, trawing.
Trawing. Też mogę trochę. Ja, patrz, jak ty...
Dobra, stawaj, bo ja nie mam czasu.
Czekaj, ale muszę coś powiedzieć. Ty w tamtym miesiącu... Ty w tamtym miesiącu, ja tobie robiłam selfie, teraz ty mi.
Ja muszę. Czekaj. Okej, moi drodzy, a więc to jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i Rudzinka jest już odświeżona, jest fajna, ładna, czysta, pachnąca. Także ja zakończę tego vloga i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym. Pa!